Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Hatekame, a dziś gramy sobie w Battlefielda 4. Przed chwilą tak zacząłem na spontana i w ogóle jesteśmy... Wow, jestem siódmym w teamie. Jestem pod wrażeniem, nie grałem w BF-a bardzo długo. Miałem ogromną przerwę od tej gry i w ogóle miałem jakiś problem z włączeniem jej. Ale po paru próbach udało mi się, miałem problem z Punkbusterem. Poczytałem trochę w internecie, okazało się, że nie tylko ja miałem takowy problem. Gram sobie szturmowcem i planuję zrobić w sumie więcej BF-a na kanale, ponieważ ta gra jest akurat bardzo... Brawo. Ta gra bardzo zawsze mnie przyciągała pod względem nie tylko graficznym, ale pod względem grywalności i tak dalej. Nie wiem, jakoś bardziej mi się zawsze podobał BF. O, chodź tu koleś. Nie to! <laughs> Tak, zestrzelmy nieżyjącego, brawo. Dużo bardziej podobało mi się BF niż Call of Duty. Znaczy, aczkolwiek Call of Duty dużo więcej grałem niż BF-a. To mogę powiedzieć. Nie jestem też znowu jakimś bardzo weteranem tych gier i nie gram w nie zbyt dobrze, aczkolwiek czasami uda mi się paru kolesi zabić, parę razy zginąć. O, jeszcze... No i koleś nas uratował, dziękujemy bardzo. I wziął nas od tyłu, ten już chyba tutaj jest tak, że ten jeden raz można kogoś zreanimować, a drugi raz już nie za bardzo. Nie jestem pewny, jak tutaj jest w czwórce, ale w trójce bodajże dało radę w nieskończoność. Wow, nie. Lepiej było nam zostać przy szturmowcu. Nie wiem w sumie czemu zmieniłem na mechanika. Chodź szturmowiec. Zawsze lubiłem tą klasę, ponieważ jednak ma te defibrylatory, a w trójce, jeszcze nie w czwórce, z trójki też pewnie coś kiedyś pojawi się na kanale. W trójce było o tyle fajnie, że bardzo dużo punktów można było nałapać dzięki samym reanimacjom. Kurczę, znowu nie mogę się wysłowić, czyli typowy ja. Swoją drogą to nie jest chyba zbyt duża mapa, tak z tego co się tu orientuję. Wow. No, mogłem strzelać wcześniej, ale oczywiście się zapatrzyłem. O, ale dzięki koleś. Chyba się poświęcił po to, żeby nas uratować. Takie poświęcenie. A nie, jednak żyje, dobra. To jednak nie. Łap, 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 łapteczkę. Jak tam? 13. A, znowu. Myli mi się czwórka z... A, dobra, <laughs> dziękuję, nie zdążyliśmy. Myli mi się czwórka z trójką. Nie wiem w sumie dlaczego. I cały czas, kiedy chcę kogoś uratować, to albo w niego strzelam za pomocą karabinu, albo... Wow. Albo rzucam mu apteczkę pod nogi, co jest idiotyzmem. O, patrzcie, jaki kamper.
Nieładnie tak. No zejdźmy tutaj razem z jakimś naszym ziomkiem. O, nie, nie pomoże nam chyba, to nie był już szturmowiec. A może i nawet nie ma defibrylatora. Wow, sporo ich tam jest. Nie spodziewałem się takiej ilości przeciwników. Wow. Swoją drogą, próbowałem w ogóle już nagrać wczoraj tego BF-a i w sumie dzisiaj by pewnie już się ukazało. Dzisiaj jest piątek, tak, dzisiaj jest piątek. Dzisiaj już pewnie by się ukazał ten odcinek, ponieważ tak bym sobie to zaplanował, rozplanował, nieważne. Ale nie mogłem, ponieważ pod sam koniec rundy, w sumie nie wiem dlaczego, tylko pod sam koniec rundy miałem dziwny problem, że strasznie FPS-y mi spadały. Tak miałem spadki do 10 i tak dalej. I to było strasznie irytujące. Myślałem, że to jakoś naprawię. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie, ponieważ gram, jak już mówiłem, na spontana. Włączyłem to nagranie w takiej chwili, kiedy w ogóle tam zabijałem, tak wiecie. Tak, żeby się tym jarać, no nie? Okej. Wow, koleś jest tam. Przeładowuj to szybciej. Wow, wybawiciel, pięknie. Baretka do kolekcji. I trafienia w głowę też bardzo ładnie. Jeszcze może reanimacja. Nie, nie zdążyliśmy już niestety. Ale za to laser do ACWR zawsze się przyda. A, no ponawalamy. Nie wydostaniemy się stąd tak jakby, nie wiem jak to powiedzieć. Nie przejdziemy dalej z tego co widzę. Na tym terenie. Bo jak się wychylamy, to zaraz wszyscy umierają. Wow, co mnie bije? A, rzucenie tam granata, łapcie szmaty. Dobra, niech będzie. <laughs> Defibrylator. No i to chyba po raz pierwszy zdobywam tą baretkę w ogóle. Nie mam od długiego czasu defibrylatora. Wow, jestem 10-3, dawno mi tak dobrze nie szło. Biegłem kolesiowi z naszego teamu pod celownik. No ale mniejsza, nieważne. O, może ktoś? O, dziękuję bardzo. I tak chyba... A, już tak nie zdążyłem, przepraszam, jeżeli to ty byłeś.
Nie, wolę tam nie siedzieć. Kurczę, biegam z jednego miejsca do drugiego. Wybiegłbym sobie stąd jakoś. No nie, to już mówiłem właśnie, że mi się myli strasznie. O kurde, granat tutaj wlazł. Okej. Wow, z granatnika nawala też nie fajnie. Tak, i to chyba jest tak, że przez jakiś czas, odkąd użyliśmy defibrylatora, drugi raz nie zadziała na tym samym kolesiu. W sumie nie wiem, czy tak nie było trójce, nie pamiętam dokładnie. O, liczyłem, że go zabiję. Ale niestety się przeliczyłem. Ale i tak nie jest bardzo źle. Bałem się, że będzie gorzej, jak kiedy włączę nagrawanie, tak. Polska trudny język. Sorry. Nie umiem. Nie umiem po polsku mówić za bardzo dobrze. Chwila, czy my przypadkiem tutaj nie zamarzamy, czy to jest po prostu efekt taki czysto kosmetyczny? Coś może się nam stać, kiedy będziemy na zewnątrz? O, ciekawe. Będę musiał kiedyś sprawdzić. W sumie teraz nawet mogę sprawdzić. Posiedzimy sobie troszeczkę, tak. Najwyżej zginiemy, a co tam? No, jeden z naszych kolegów, może zdążymy? Nie zdążymy. Jego ciało zniknęło na chwilę. Się pojawiło. Magia. Łapcie apteczkę. Oj, wydaje mi się, że to tylko efekt czysto kosmetyczny w ogóle. Teraz tego nie ma. Wcześniej. Wow. Nie zdążyłem. Chyba w ogóle wybuchł obok mnie granat, który także zajął mi obrażenia. Mhm. Kolejny epicki wzrost. Okej. Dobra, nie dorwiemy go. W ogóle zbliża się koniec rundy, także zbliża się także koniec odcinka. I pewnie takie krótkie odcinki będą się ukazywać z BF-a jako takie dodatkowe. Co? Na szybko pójdzie już teraz. Jeszcze może uda nam się kogoś dorwać. Albo już nie. No i to w sumie było na tyle. Szybko poszło, naprawdę szybki mecz. Może gdyby było więcej kuponów. No ale dobrze. W każdym bądź razie zobaczymy jeszcze, co tu zdobyliśmy. Aha, trochę do szturmowca, trochę do karabinów. Laser. I baretki. I którzy na sam koniec byliśmy? 13. No nic, pechowa 13. W każdym bądź razie, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!